Aleksiej Nawalny, główny kontrkandydat Putina w wyborach prezydenckich. 19 lat kolonii karnej o zaostrzonym rygorze. Andrzej Poczobut, dziennikarz, członek Związku Polaków na Białorusi.
Łukaszenka tak naprawdę rządzi teraz Białorusią tylko dzięki resortom siłowym.
8 lat kolonii karnej o zaostrzonym rygorze. Siergiej Cichanouski, białoruski opozycjonista i kandydat na prezydenta.
Просят меня участвовать в этой кампании.
18 lat kolonii karnej.
Więźniowie polityczni, zatrzymani, sądzeni i skazani przez niedemokratyczną władzę za demokratyczną działalność. To więźniowie polityczni w rozumieniu polityków PiS.
Z ziemi włoskiej do Polski!
Skazani przez niezależny sąd w demokratycznym państwie prawnym. Po 2 tygodniach odsiadki ułaskawieni przez prezydenta. I tak przez swoich kolegów z partii zestawiani z ofiarami dyktatur.
Pierwszych więźniów politycznych.
Więźniów politycznych!
Więźniów politycznych.
Nie jestem przestępcą. Najprawdopodobniej już niedługo będę pierwszym więźniem politycznym w naszym kraju.
Pierwszymi w Polsce od 1989 roku więźniami politycznymi.
I to urąga także.
Co pan czuje, jak pan słyszy takie słowa?
No pierwsze rzeczywiście wstyd.
Jan Rulewski, były poseł i senator, wcześniej działacz Solidarności.
Poznaje pan, kto ten mur rozbija? Ksiądz Tischner.
Geremek.
Geremek, prawda. No, chcieliśmy właśnie potwierdzić taką tezę, że to nie w Berlinie przewrócili, my tu już też rozbijaliśmy.
Ale zanim do tego doszło, w stanie wojennym Jana Rulewskiego zatrzymało i przesłuchiwało SB, Komunistyczna Policja Polityczna.
A później wywieziono do Białołęki do więzienia. A później przez 3 miesiące przed internowaniem znów do internowania, a później znów do więzienia na Rakowiecką.
A za co?
Myśmy mieli artykuł polityczny 123, kto przemocą chce obalić ustrój.
Ile za to groziło?
Minimum 10 lat więzienia.
I po jakim czasie pan wyszedł?
2,5 roku. Mieliśmy zasadę, <laughs> że w więzieniu się nie walczy, tylko się przeżywa więzienie, żeby jak najszybciej wyjść.
Tak niedawno wyjścia z więzienia partyjnych kolegów domagali się politycy Prawa i Sprawiedliwości.
Oni zostali ukarani za walkę z korupcją.
W obronie skazanych polityków stanęły też ich żony
To są tak uczciwi ludzie.
i prawicowe media.
Byle tylko go dopaść.
Obaj skazani spędzili w więzieniach 2 tygodnie. W tym czasie prowadzili protest głodowy. W intencji ich szybkiego zwolnienia odprawiano mszę.
Módlmy się za więźniów politycznych.
A przewodniczący Episkopatu Polski prosił, by skazani przerwali głodówkę i deklarował mediację w sprawie ich zwolnienia.
Życie każdego z panów ma wartość dla naszej wspólnej ojczyzny i może przyczynić się do tego, by czynić ją bardziej sprawiedliwą, z wyrazami szacunku i pasterskim błogosławieństwem.
Jest to sytuacja niesmaczna i niezrozumiała i mnie to boli.
Bo to nic innego jak polityczna manipulacja, mówi były opozycjonista.
Więzień polityczny to ten, który został przez jakąś władzę osadzony w więzieniu w wyniku niesprawiedliwych procesów, w tym poza wymiarem sprawiedliwości.
To jest robienie z oprawców ofiar.
Dodaje Mikołaj Małecki, karnista i wykładowca prawa z Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Panowie Wąsik i Kamiński zostali skazani za to, że byli oprawcami nadużywającymi prawa po to, żeby zwalczać przeciwników politycznych, więc to najwyżej te osoby, w stosunku do których te ich czynności nielegalne były podejmowane, to one by były więźniami politycznymi. To jest kolejne zakłamywanie pojęć, do czego nas Prawo i Sprawiedliwość przez ostatnie 8 lat przyzwyczaiło.
Potworny reżim Tuska będzie z nas chciał uczynić więźniów politycznych. Zastanawiam się, czy w którymś momencie oni sami nie pękną ze śmiechu, widząc, jaki odstawiają bezwstydny teatr.
W którym widownią jest żelazny elektorat PiS. Zaznacza Jerzy Baczyński, redaktor naczelny tygodnika Polityka, który od ponad 30 lat obserwuje i komentuje polską scenę polityczną. I tak ocenia postawę PiS w sprawie prawomocnie skazanych polityków.
Jak myśmy rządzili, to przynajmniej był porządek. A teraz, proszę bardzo, doszła ta koalicja 13 grudnia, jest chaos i my będziemy każdego dnia udowadniać, że jest chaos. Robiąc chaos w Sejmie, robiąc chaos w mediach, opowiadając, kwestionując właściwie czy podważając wszystkie podejmowane decyzje.
Anarchia w sądach. Jawny bunt w Sądzie Najwyższym.
Doprowadziło to do straszliwej komplikacji prawnej.
Nie ma tu żadnej komplikacji prawnej. To manipulacja, odpowiadają nasi rozmówcy.
To nie jest spór prawny. W sensie prawnym sytuacja jest zupełnie oczywista.
Profesor Sławomir Patyra to kierownik Katedry Prawa Konstytucyjnego na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie.
Absolutnie nie mieli wątpliwości co do tego.
I jeden z autorów raportu na temat stanu przestrzegania konstytucji.
Bo z jednej strony jest prawo, a z drugiej strony jest bezprawie.
Nie ma w Polsce żadnego dwuprawia.
To jest to ewidentnie spór polityczny, dlatego że polityka przez ostatnie 8 lat zainfekowała prawo tak bardzo, że trudno jest ją dzisiaj oddzielić od prawa.
Oddzielimy więc politykę od prawa i pokażemy, co w historii skazania Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika jest prawem, a co bezprawiem. 9 stycznia tego roku. Po prawomocnym wyroku sądu i wydaniu nakazu zatrzymania na zaproszenie Andrzeja Dudy, dwaj skazani politycy przyjeżdżają do Pałacu Prezydenckiego. Biorą udział w uroczystości powołania ich współpracowników na doradców prezydenta. Po uroczystości deklarują, że zostaną w pałacu na dłużej.
Dzień dobry Państwu.
I mimo prawomocnego wyroku i nakazu doprowadzenia ich do więzienia, za 2 dni chcą wziąć udział w manifestacji organizowanej przez PiS.
Do zobaczenia 11 stycznia.
Po spotkaniu z dziennikarzami wracają do pałacu i według doniesień medialnych mają tam zostać aż do demonstracji. Ale kilka godzin później, pod nieobecność prezydenta, zostają zatrzymani i dowiezieni do zakładów karnych. Naszych rozmówców pytamy, czy takie działania służb w Pałacu Prezydenckim były zgodne z prawem.
Pałac Prezydencki to nie jest żaden obiekt eksterytorialny wyłączony spod działania prawa.
Policja miała obowiązek tych panów zatrzymać i dostarczyć do miejsca wskazanego przez sąd w postanowieniu i to uczyniła.
Gdyby policja opóźniała się ze swoimi działaniami, to by odpowiadała za zaniechanie.
Wczoraj
Koledzy z partii skazanych posłów o zatrzymaniu mówią tak.
uprowadzeni zostali z Pałacu Prezydenckiego. Nie.
Emocji nie potrafi ukryć nawet prezydent.
Jestem tą sytuacją głęboko wstrząśnięty.
Myślę, że miliony osób było wstrząśniętych tym, że pan prezydent zaprasza dwóch przestępców do Pałacu Prezydenckiego. I to utrudniało działanie służb, więc to nie jest nadgorliwość służb, tylko dążenie do tego, żeby zapewnić praworządność i spokój w państwie.
Potwierdza to nawet jeden z najbliższych współpracowników prezydenta, Jacek Siewiera, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego.
Z formalnego punktu widzenia procedura zatrzymania była wykonana w sposób legalny. Ze wszystkich stron.
Zatrzymanie w Pałacu Prezydenckim i przewiezienie byłych posłów do zakładów karnych było więc zgodne z prawem.
Dziękuję bardzo.
Wątpliwości naszych rozmówców także pod względem prawnym budzi natomiast postawa prezydenta.
Zaczął ochraniać dwóch przestępców, zapraszając ich do Pałacu Prezydenckiego. Niestety działania pana prezydenta opóźniły to postępowanie policji.
Jak pisała Gazeta Wyborcza, dla Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika w Pałacu Prezydenckim przygotowano apartamenty, w których przestępcy mieli spędzić 2 dni.
Jeżeli miałyby się potwierdzić informacje medialne dotyczące tego, w jakich warunkach panowie przebywali i z jaką intencją mieli tam dalej przebywać, to nie ulega żadnych wątpliwości, że byłoby to przestępstwo poplecznictwa, ukrywania osób skazanych i poszukiwanych celem doprowadzenia do zakładu karnego.
Odpowiedzialność prezydenta w tym zakresie, zdaniem naszych rozmówców, powinien rozstrzygnąć sąd. Bo co do tego, że Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik zostali skazani prawomocnym wyrokiem, wątpliwości nie ma.
W działaniach oskarżonych przekroczenia uprawnień, działania na szkodę interesu publicznego i prywatnego.
20 grudnia ubiegłego roku Sąd Okręgowy w Warszawie prawomocnie skazuje Kamińskiego i Wąsika na 2 lata więzienia. Zdaniem sądu byli szefowie CBA nadużyli uprawnień, przeprowadzając nielegalną prowokację, podrabiając dokumenty i zakładając nielegalne podsłuchy.
Nie były to działania zmierzające do wykrycia przestępstw, lecz kreujące to przestępstwo.
Chodzi o tak zwaną aferę gruntową, do której miało dojść w 2007 roku.
Witam serdecznie na naszej konferencji prasowej.
Kamiński i Wąsik jako szefowie CBA zorganizowali prowokację, której celem miał być Andrzej Lepper. Chcieli wykazać, że ówczesny minister rolnictwa bierze łapówki za odrolnianie gruntów. Choć akcja CBA spaliła na panewce rzekomo na skutek przecieku,
Ta akcja jest sukcesem CBA.
Pan Kamiński stał na czele grupy przestępczej.
Prowokacja doprowadziła do dymisji Leppera
Został odwołany
i rozpadu koalicji PiS, LPR i Samoobrony.
Skandal, co się stało.
To przekroczenie uprawnień, które dotyczyło afery gruntowej, polegało, przypominam, na spreparowaniu dowodów, które miały pogrążyć polityka, a zatem były elementem wyłącznie rozgrywki politycznej, jaka się w tamtym czasie, kiedy te zdarzenia miały miejsce, toczyła w obozie rządzącym.
To nie jest jakaś tam tylko odpowiedzialność polityczna, jak się wielu politykom wydaje. No najwyżej nie wygramy następnych wyborów. Nie, jeżeli polityk nadużywa prawa, to ponosi odpowiedzialność karną i to właśnie w sprawie Kamińskiego i Wąsika jednoznacznie powiedziały sądy.
Przekroczenia uprawnień.
Prawomocny wyrok niezależnego od władzy sądu z grudnia ubiegłego roku i skazanie byłych ministrów na więzienie to działania wymiaru sprawiedliwości zgodne z prawem.
Nie jest to dla nas wyrok, jest to całkowite, kompletne bezprawie, kompromitacja wymiaru sprawiedliwości. Wyrok ten zasługuje na pogardę.
Byli ministrowie twierdzą jednak, że sąd okręgowy w ogóle nie powinien zajmować się ich sprawą, bo po skazującym wyroku pierwszej instancji, w którym sędzia tak określał ich działanie jako szefów CBA,
Co my tam będziemy sprawdzać, czy w Ministerstwie Rolnictwa jest korupcja? Wykreujemy sprawę, to się sprawdzi.
Zostali ułaskawieni.
Postanowiłem w swoisty sposób zwolnić, uwolnić po prostu wymiar sprawiedliwości od tej sprawy.
To jedna z pierwszych decyzji nowo wybranego na prezydenta Andrzeja Dudy, która pozwoliła Kamińskiemu i Wąsikowi objąć ministerialne stanowiska, po tym jak Zjednoczona Prawica po 8 latach w opozycji wróciła do władzy. O prawną ocenę całej sprawy Kamińskiego i Wąsika poprosiliśmy sędziów Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku. Jest ich 28, odpowiedziało nam 10. Do Trybunału zostali wybrani w różnym czasie przez różne władze. Zapytaliśmy ich, czy ułaskawienie prezydenta Andrzeja Dudy z 2015 roku nieprawomocnie skazanych polityków było skuteczne. Oto ich odpowiedzi.
Ułaskawienie z 2015 roku było bezprawiem z uwagi na fakt, że dotyczyło nieprawomocnego wyroku.
Nie było ani sprawcy, ani sprawy, w której można by zastosować akt łaski. Nie było sprawcy, bo jeszcze nie było przestępcy, bo oni w świetle prawa jeszcze nie byli przestępcami, bo nie było prawomocnego skazania.
W tym przypadku konstytucja nie jest precyzyjna, a artykuł o tej specyficznej prerogatywie prezydenta ogranicza się do dwóch zdań.
Prezydent RP stosuje prawo łaski. Prawa łaski nie stosuje się do osób skazanych przez Trybunał Stanu.
Nie jest w Konstytucji wyłączone w stosunku do żadnych, powtarzam, żadnych wyroków ani orzeczeń sądowych.
No ale ten przepis obowiązuje nie w państwie totalitarnym, nie na Białorusi czy w Rosji, nie w jakimś państwie wyznaniowym, nie w jakimś państwie, które jest monarchią, tylko w demokratycznym państwie prawnym.
Monarszа wola czy cesarska wola prezydenta, który może ułaskawić każdego przestępcę i już zapowiada tych przyszłych więźniów politycznych, no jest kompletnym nadużyciem i jak powiem, sprzeniewierzeniem się istocie konstytucji.
Jeżeli wymiar sprawiedliwości sprawują sądy, no to najpierw sąd karny musi przesądzić winę, żeby następnie dało się okazać łaskę osobie winnej. To wynika nawet wprost z tego stwierdzenia, stosuje prawo łaski. No nie, osoba niewinna nie potrzebuje łaski.
Dzień dobry.
Tymi samymi słowami prerogatywę prezydenta opisywał Andrzej Duda w 2011 roku, 4 lata przed tym, jak został prezydentem.
Ułaskawia się osoby uznane przez sądy za winne. Ułaskawienie nie jest uniewinnieniem. I za takie działania właśnie związane z walką z korupcją na szczytach władzy zostali oni skazani.
A to już prezydent Andrzej Duda po niemal 9 latach sprawowania funkcji strażnika konstytucji.
Zdecydowałem wówczas o ich uniewinnieniu.
Tak na przestrzeni lat zmieniała się opinia ułaskawiającego.
Uniewinnieniu przed objęciem przez nich urzędów.
A tak zmieniały się poglądy ułaskawionego.
Ręce opadają, że tak może zachować się prezydent Polski. Dziś korzysta tak naprawdę z pewnego przywileju, z którego korzystać się nie powinno. I dlatego nie sądzę, żeby politycy powinni być właśnie traktowani w sposób szczególny i ułaskawiani w jakimś szczególnym trybie.
Tak Mariusz Kamiński w 2005 roku oceniał częściowe ułaskawienie przez Aleksandra Kwaśniewskiego Zbigniewa Sobotki, polityka lewicy skazanego za ujawnienie tajemnicy państwowej. W tej samej wypowiedzi Kamiński podkreślał rangę i niewzruszalność wyroków sądowych.
Jeśli są skazani, to takie są decyzje sądu, należy to przyjąć do wiadomości. Nie przyjmujemy tego wyroku do wiadomości.
A tak o wyrokach sądowych mówi Kamiński, który sam został skazany prawomocnym wyrokiem.
Kompromitacja wymiaru sprawiedliwości. Wyrok ten zasługuje na pogardę.
Ostatecznie spór o ułaskawienie z 2015 roku rozstrzyga Sąd Najwyższy, który orzeka, że prezydent nie może zastosować prawa łaski przed prawomocnym wyrokiem. Byłoby to ingerencją w sprawowanie wymiaru sprawiedliwości.
I z tego obowiązku rozpoznawania spraw żaden inny organ konstytucyjny sądów powszechnych zwolnić nie może.
Przepisy prawa i sami prawnicy stwierdzają, że zastosowanie prawa łaski w 2015 roku względem Kamińskiego i Wąsika było bezprawne. Wracamy do ostatnich wydarzeń.
Dzień dobry.
Po ogłoszeniu prawomocnego wyroku Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik przychodzą do Sejmu.
Czym skutkuje wyrok skazujący drugiej instancji, oprócz zasądzonej kary i środków karnych względem posłów?
Względem posłów skutkuje absolutnie utratą przez nich mandatów parlamentarnych.
W którym momencie?
W momencie, kiedy zostaje wydany prawomocny wyrok, ogłoszony zostaje prawomocny wyrok.
To samo pytanie zadaliśmy 10 sędziom Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku. Wszyscy odpowiedzieli, że Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik stracili mandaty poselskie po ogłoszeniu wyroku. Mimo to byli posłowie tuż po ogłoszeniu wyroku biorą udział w pracach komisji sejmowych i w takiej atmosferze zajmują miejsca na sali plenarnej.
Przychodzenie do Sejmu, ostentacyjne wchodzenie na salę plenarną przez osoby skazane, o których przepisy mówią, że nie są już posłami, to jest bezprawie. To jest pogłębianie chaosu w państwie.
Panowie posłowie są nadal posłami.
Nikt nam nie uchylił mandatu.
Co pańskim zdaniem symbolizuje ten gest Mariusza Kamińskiego na sali plenarnej?
To jest właśnie symbol tego bezprawia.
Mam nawet wrażenie, że była to obraza Sejmu.
Arogancja, poczucie bezkarności, że nic nam nie zrobicie i też takie przekonanie, że tak żeśmy ten system przez te 8 lat zbudowali, że wy jesteście małe miki, nie dobierzecie się, bo jakby z każdej strony jesteśmy kryci.
Ale prawo w tym przypadku też jest jednoznaczne. Wygaśnięcie mandatów poselskich w tym momencie
Przekroczenia uprawnień
jest zgodne z prawem. Obecność byłych posłów w sali plenarnej to bezprawie.
Postanowienie o wygaśnięciu mandatów, które w związku z wyrokiem musiał wydać marszałek Sejmu, było więc tylko formalnością.
Wyrok Sądu Okręgowego jest w tej sprawie jednoznaczny, no i pociąga za sobą stosowne konsekwencje.
Więc marszałek stwierdza fakt i oczywiście jest organem władzy, od którego decyzji można się odwołać, żeby Sąd Najwyższy przeprowadził kontrolę tego postanowienia.
Ale ona dotyczy tylko i wyłącznie tego, czy marszałek Sejmu powołał się na właściwy stan prawny, na właściwy przepis wynikający z kodeksu wyborczego i tylko tyle.
Kto powinien rozpatrzeć to odwołanie?
To odwołanie powinien rozpatrzeć Sąd Najwyższy.
I która Izba Sądu Najwyższego?
Znaczy na pewno powinien to odwołanie rozpatrzeć Sąd Najwyższy. Izba Kontroli i Nadzwyczajnej Spraw Publicznych nie jest sądem.
Potwierdza to m.in. uchwała trzech izb Sądu Najwyższego, wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, a także wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a ostatnio potwierdziła to legalna Izba Pracy i Ubezpieczeń Społecznych Sądu Najwyższego.
Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie ma statusu niezawisłego i bezstronnego sądu.
Więc całkowicie słusznie pan marszałek zdecydował, że te odwołania powinny trafić do Izby Pracy, która jest legalną izbą w Sądzie Najwyższym.
I to ta legalna Izba Sądu Najwyższego rozpatruje odwołanie Mariusza Kamińskiego.
Nie uwzględnia odwołania.
I to postanowienie wydane jest zgodnie z prawem. Obwieszczenie marszałka Sejmu w sprawie wygaśnięcia mandatu Kamińskiego ukazuje się w Monitorze Polskim, oficjalnym państwowym zbiorze aktów prawnych. Ale jak dotąd nie ma tam obwieszczenia w sprawie mandatu Wąsika. Jego odwołanie marszałek Sejmu również skierował do legalnej Izby Pracy, ale jeden z neosędziów wyznaczonych do tej sprawy samowolnie skierował ją do Izby Kontroli Nadzwyczajnej. Składająca się wyłącznie z neosędziów nielegalna izba wydaje postanowienie o uchyleniu decyzji marszałka.
Zostało wydane niezgodnie z prawem, w związku z czym to postanowienie jako niezgodne z prawem zostało uchylone.
Czy to postanowienie wywołuje skutki prawne? Zapytaliśmy 10 sędziów Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku. Są jednomyślni. Według obowiązującego prawa postanowienie Izby Kontroli Nadzwyczajnej jest zatem bezprawiem, bo bezprawiem jest jej istnienie. A to okoliczności, w jakich powstała. 2017 rok. Początek pierwszej kadencji rządów Zjednoczonej Prawicy i pierwszy etap zmian w sądownictwie.
Zgłosiliśmy zmian w zakresie wymiaru sprawiedliwości, sądownictwa i my ten program realizujemy.
Do Senatu trafia ustawa o Sądzie Najwyższym, która zakłada m.in. powstanie Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Izby Dyscyplinarnej, która posłuży władzy do karania niepokornych sędziów.
Będzie, jak to Bardzo dobrze powiedział pan prezes Kaczyński, sprawiedliwiej i sprawniej.
Przeciwko zmianom protestuje ówczesny senator Jan Rulewski.
Polska powoli, ale systematycznie zamienia się w zakład karny. My, senatorowie, mamy obowiązek odpowiedzieć, czy symbolem Polski będzie drelich czy biała róża.
To był 2017 rok.
Tak.
Można było przewidzieć, że między innymi ta ustawa doprowadzi do takiej sytuacji, jaką mamy dziś.
Ta i kilka innych.
To była koncepcja pewnej zalegalizowanej bezkarności i też budowy takiego systemu, w którym praktycznie ta władza byłaby nie do ruszenia. System bezkarności, który był budowany od poziomu prokuratury po Trybunał Konstytucyjny przez wszystkie te pośrednie szczeble, Sąd Najwyższy, sądy powszechne, KRS i tak dalej. Teraz toczy się po wyborach taki <laughs> walka, pojedynek prawa z bezprawiem.
Arogancja władzy i poczucie
W którym prawo nazywane jest tak.
terror praworządności.
To jest zbrodnia. Zbrodnia przeciwko demokracji.
A bezprawie tak.
Siedzą w więzieniu za to, że walczyli z korupcją.
W tej bitwie prawo jednak zwycięża. Przestępcy zostają osadzeni w więzieniach.
Że wpuszczą, a teraz powiedział, że...
Doszło do zrealizowania tego, co Prawo i Sprawiedliwość przez 8 lat miało na swoich sztandarach, czyli prawa i sprawiedliwości.
To jest chyba też, myślę, zaskoczenie dla PiSu, że ta ekipa zachowuje się zupełnie inaczej niż pewnie podejrzewano, że te miękiszony, liberałowie, rząd koalicyjny, który tam wiadomo zaraz się skłóci, że nie będzie w stanie postępować w sposób tak zdecydowany i twardy, jak postępuje.
Tak publicysta podsumowuje działanie służb po ogłoszeniu prawomocnego wyroku.
Panowie ministrowie są w więzieniu.
Po 2 tygodniach od zatrzymania byłych posłów prezydent mimo licznych zapewnień
Akt łaski, który wydałem jako prezydent, został wydany zgodnie z konstytucją.
zmienia zdanie i ułaskawia byłych posłów po raz kolejny.
Postanowienie w przedmiocie prawa łaski zostało wydane.
Tym razem skutecznie.
Prezydent zrobił to, co mógł zrobić zgodnie z przepisami prawa. Możemy ją oceniać, czy była to decyzja merytorycznie uzasadniona, czy była nieuzasadniona, no ale przynajmniej ta podstawowa rzecz została wypełniona, że teraz przynajmniej to ułaskawienie ma podstawę prawną.
Dopiero to ułaskawienie z 2024 roku zdaniem prawników i przepisów jest zgodne z prawem. Choć Andrzej Duda wielokrotnie powtarzał, że byli ministrowie zostali skazani za walkę z korupcją.
Wykonywanie służby dla polskiego państwa, za ściganie korupcji także na szczytach władzy.
W urzędowym piśmie przyznaje jednak, że zostali skazani za przekroczenie uprawnień. Prezydent, stosując akt łaski, nie tylko daruje skazanym karę i środki karne, ale zarządza też zatarcie skazania.
To oznacza, że w tej kadencji, mimo takich prób, nie wrócą do Sejmu. Ale będą mogli startować w kolejnych wyborach. I jeśli PiS je wygra, będą mogli wrócić na rządowe stanowiska.
Panie Hołownia, pan myśli, tak jak Donald Tusk, że będziecie rządzili wiecznie. Nie, nie będziecie rządzili wiecznie.
<laughs> Dla mnie to jest wciąż jeszcze jakimś obszarem zdumienia, no, że można takie rzeczy sprzedawać ludziom, opowiadać o tych więźniach politycznych i msze za ojczyznę i głodówki, grypsy z więzienia, płacze żon i tak dalej. Niewyobrażalne w żadnym kraju europejskim i kraju demokratycznym, ale to się dzieje.
Czemu to służy?
No, myślę, podtrzymaniu złudzeń, tych wypluwaniu kolejnych baniek mydlanych. Po pierwsze, żeby podtrzymać ogień pod konfliktem w Polsce.
Czyli ta wersja ofiary, prześladowań, chaosu, odwetu ze strony władzy, łamania prawa, konstytucji, wolności słowa, wolności mediów i to wszystko, co wiemy, co już brzmi jako parodia i groteska.
Konstytucja! Konstytucja!
Sejm, jeżeli nie uznaje Izby Kontroli Nadzwyczajnej, to w tej chwili nie istnieje.
Na studiach prawniczych się uczyłem tego, że prawo jest po to, żeby zwalczać bezprawie. A PiS nas przyzwyczaił do tego, że prawo zostało zastąpione bezprawiem.
Arogancja władzy i poczucie bezkarności, czy też jak wolę to nazwać, terror praworządności.
Domyślam się, że takiego terroru praworządności życzyliby sobie dzisiaj wszyscy obywatele Białorusi, Federacji Rosyjskiej, państw totalitarnych i autorytarnych.
Kacper Sulowski, TVN24.